Media bez wyboru czy sposób na opodatkowanie gigantów? Tematem dzisiejszego komentarza politycznego jest propozycja rządu, a konkretnie Ministerstwa Finansów w sprawie opłaty mediowej. Michał Jelonek, witam i zapraszam w studio gość, poseł Konfederacji Ruchu Narodowego Michał Urbaniak.
Cześć Michale, dzień dobry Państwu.
Witam Ciebie również bardzo serdecznie. Dzisiaj temat gorący. Media, niektóre przynajmniej, prowadzą strajk. Nie można usłyszeć ważnych informacji z kraju i ze świata. Premier Morawiecki mówi, że ta propozycja rządu, czyli opodatkowanie, uzyskiwanie przychodu z reklam, jest sposobem na walkę z gigantami, z wielkimi korporacjami. No, wielu wydawców, którzy również napisali taki otwarty list, mówi wprost, to pierwszy krok do tego, by, by media w Polsce przestały być wolne, niezależne, a stały się mediami koncesjonowanymi przez rząd. Po której stronie w tym sporze stoi Konfederacja?
Konfederacja zasadniczo wskazuje jasno, że tutaj rząd wprowadza absurdalny nowy podatek, który, który będzie na pewno uderzał w, w media. Jednocześnie warto zaznaczyć, że te same media, które, które dzisiaj protestują, bo akurat wyjątkowo dotyka sprawa bezpośrednio ich, nie protestowały w, w wielu przypadkach, kiedy czy nie nagłaśniały, nie, nie, nie pozwalały dobrze nagłośnić wielu spraw przy innych na przykład podatkach czy problemach, jak choćby kwestie często naszej suwerenności czy, czy współpracy w ramach Unii Europejskiej. Więc Konfederacja jasno wskazuje, że, że, że tak, takiego podatku nie powinno być i rozumiemy ten protest medialny i, i jakby szanujemy sam fakt, że, że no media też tym razem protestują. Natomiast cały czas zwracamy uwagę na to, co też jest tutaj istotne i jakie jest drugie dno. No bo już abstrahując od faktu, że rząd Mateusza Morawieckiego i rząd Beaty Szydło jeszcze wprowadziły łącznie bodaj już czterdzieści pięć podatków, a to będzie czterdziesty szósty, to mamy sytuację, w której to nie ci giganci, których teraz będzie próbował, próbował jakby sprzedawać nam Mateusz Morawiecki, że to będziemy jakby w końcu opodatkowywać w jakikolwiek sposób gigantów medialnych czy gigantów mediów społecznościowych, ten tak zwany big tech. Tylko prawdopodobnie w wielu przypadkach to zapłacą media lokalne, media papierowe, media elektroniczne. Ten podatek składa się też z wielu zmiennych, które tam są, a to od tam konkretnego obrotu, to do konkretnego obrotu to jest cztery procent, tam w innym przypadku dwa procent. Potem reklamy na przykład internetowe to jest jeszcze inny podatek, jest kwota wolna przy niektórych aspektach, a w niektórych wcale jej nie ma. Bardzo skomplikowany.
złożony, złożony temat. Tak na bieżąco nawet nie chcę go rozkładać na czynniki pierwsze, bo myślę, że, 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 że to jest zbyt świeże i pewnie mógłbym się jeszcze wyłożyć. Więc mówię tu o, o, o samych regułach, które rządzą całą tą ustawą. I ja nie widzę tutaj tak naprawdę pola. Moim zdaniem nie ma tu gwarancji na to, na przykład, że taki Facebook, Google czy, czy Twitter jakikolwiek podatek w Polsce zapłaci, no bo mierzone miałoby to być na przykład od tego, gdzie jest odbiorca, na przykład po G P S-ie czy po I P, a jak po I P na przykład, no to przecież można używać V P N-a, pojawiać się gdzie indziej, więc no, tych zmiennych jest bardzo dużo. <clears throat> Ja przewiduję, że, że te giganty, do których przynajmniej tak twierdzi premier Morawiecki, no to też ten podatek ma być skierowany, tak naprawdę się z niego wymigają. I zamiast po prostu ustandaryzować fakt, że no, skoro ci giganci mediów społecznościowych, ci giganci elektroniczni zarabiają pieniądze w Polsce, to naturalnie powinni być traktowani tak jak wszystkie inne podmioty, które, podmioty, które zarabiają w Polsce, czyli też, nie wiem, płacić podatek dochodowy na przykład od tego, co w Polsce zostało zarobione. No ale no tutaj sytuacja może, może wyglądać zgoła inaczej. A właśnie na przykład nasze polskie media, czy nawet niekoniecznie polskie, ale działające też na polskim rynku, choć co do zasady tutaj powinniśmy te media jak najbardziej repolonizować, ale to mogę rozwinąć za chwilę, no to, to te media i tak już w Polsce płacą podatek. Płacą podatki od przychodu, tam vaty, pity, city i tak dalej, więc, więc to się już dzieje. I po prostu jest dokładana im nowa składka. Bo oficjalnie w ustawie mówimy o składce, nie o podatku, a jak już doskonale wiemy, składki, daniny, opłaty, akcyzy to nie są podatki, jak mówi premier Morawiecki.
Czyli jeżeli ten podatek, ta opłata dotyczyłaby jedynie wielkich korporacji, globalnych marek, jeżeli chodzi o rynek medialny, to bylibyście na tak, ale w związku z tym, że dotyka ona również tych małych, polskich, niezależnych mediów, mediów lokalnych przede wszystkim, no to już tutaj pojawiają się zastrzeżenia.
No ja tu chciałbym powiedzieć to akurat w swoim imieniu, nie, niekoniecznie całej Konfederacji, no bo też co do zasady na przykład koledzy z partii Korwin raczej chcieliby obniżać w ogóle te podatki. To oczywiście słuszny kierunek. Natomiast, natomiast no ten, ta, ta ustawa w ogóle jakby nie wspomina o jakimś obniżaniu. Tak? Ja jestem zdania, że właśnie ten Big Tech powinien być również objęty tymi samymi zasadami, dokładnie tymi samymi zasadami, jak inne podmioty działające na polskim rynku. I to jest problem, i to jest niesprawiedliwość.
Pytam o to właśnie dlatego, bo prezes Ruchu Narodowego, jeden z liderów Konfederacji, w mediach społecznościowych napisał, że nowy podatek medialny jest niesprawiedliwy, niesprawiedliwy i chaotyczny. Jego naliczanie będzie niesamowicie skomplikowane, a zgodnie ze starą prawdą, zanim gruby schudnie, chudy umrze. Polskie małe, tradycyjne media, w tym prasa, odczują go dużo bardziej niż duże korporacje Big Techu.
Dokładnie tak będzie. Dokładnie tak będzie. Jak ktoś ma dostęp do dużego kapitału, to jest w stanie przeżyć wiele kryzysów, a ci mali po prostu mogą się pozwijać. Więc no to jest w mojej opinii działanie antypolskie ze strony, ze strony rządu, ponieważ skoro rząd też wspominał wiele razy o tym, no i zaczął to robić w jakiś tam sposób, że chciałby repolonizacji mediów, no to świetnie kupili grupę Polska Press, tylko że repolonizacja nie równa się upaństwowieniu. My sami postulujemy już od lat właśnie repolonizację mediów, czyli powrót tych mediów też do polskich, do, do polskich właścicieli.
A no odnośnie tylko słowo...
I to jest ta różnica między tym, co mówimy my, a co mówi na przykład Prawo i Sprawiedliwość.
To odnośnie tylko y, właśnie Polski Press, bo nie wiem, czy Państwo tę informację znają, ale y, Orlen, kupując właśnie ten, ten dom mediowy, owszem, kupił tytuły, kupił redakcje, ale już nie budynki, w których te redakcje wynajmują swoje lokale, te zostały nadal w rękach niemieckich. No i pytanie, jeżeli Daniela Obajtka rząd Prawa i Sprawiedliwości stawia jako wzór człowieka, który ma dbać o, o biznes, o, o rozwój, to jak to jest możliwe, że prezes Orlenu kupił sam dom mediowy, ale no bez, bez infrastruktury, można powiedzieć, bez, bez lokali, bez budynków.
Dlatego, dlatego też było taniej, no, <laughs> można powiedzieć, że zadziała tutaj.
sto dwadzieścia milionów złotych koszt transakcji.
No, no tak, no jakby, bo płacimy za marki, więc, więc to, to też są wymierne, wymierne koszty. No ja jestem zdania, że tutaj działa chyba hasło, no, nasze ulice, wasze kamienice. I Niemiec dalej będzie właścicielem budynków, a no, no Polacy będą, będą musieli za to płacić, tak?
I będziemy musieli płacić za wynajem oczywiście tych lokali.
No, naturalnie. I, i, i tutaj też co do działań Daniela Obajtka, no ja jestem zdania, że właśnie żeby te media zrepolonizować faktycznie, to w dużej przynajmniej części powinny one wrócić właśnie do polskich właścicieli, albo przejść bardziej, do, nie wrócić, bo tworzyli je w dużej części, czy przejmowali je Niemcy. I te tytuły na przykład powinny należeć do, do, do lokalnych, do lokalnych, nie wiem, przedsiębiorców, do też osób prywatnych, no bo w końcu są to spółki, można też przecież, przepraszam, spółka, można też tutaj podziałać z udziałami, z akcjami tych spółek.
No bo to, to jest kwestia przecież otwarta, jak wyglądałaby ta struktura właścicielska, tylko też kwestia tego, żeby ktoś chciał to zrobić. No ja boję się, że, że ten scenariusz, którym teraz pójdzie też Daniel Obajtek, to będzie scenariusz, w którym media zostaną na przykład w dużej części właśnie upaństwowione, ale to nie daje im stabilizacji, ponieważ przyjdzie inna władza i media zmienią wajchę w drugą stronę, bo będą naciski polityczne z drugiej strony, by, by mówić w tych mediach na przykład coś innego i chwalić inną władzę. Więc to jest działanie na dłuższą metę antypaństwowe, na dłuższą metę, bo krótkoterminowo oczywiście tutaj Prawo i Sprawiedliwość na przykład może mieć zupełnie wymierne korzyści, nie wiem, z tego, że będzie siać swoją propagandę wszędzie, gdzie się da i, i, i nie wiem, premier Morawiecki będzie wyskakiwał z lodówki i, i każdego najmniejszego pisemka. Ale właśnie w takim długofalowym spojrzeniu na to, to nie jest dobra metoda. Rozproszenie tego rynku mediowego spowodowałoby też jego większą stabilizację.
W tym liście otwartym, który został napisany przez kilkudziesięciu wydawców, możemy przeczytać, że ta opłata mediowa jest haraczem uderzającym w polskiego widza, słuchacza, czytelnika, internauta, a także polskie produkcje, kulturę, rozrywkę, sport oraz media. I moje pytanie, czy wy dostrzegacie zagrożenie, o tym też w dalszej części tego listu możemy przeczytać, zagrożenie dotyczące likwidacji części mediów w Polsce.
No, jest to oczywiście prawdopodobne, ponieważ ci duzi mogą sobie łatwiej poradzić, przytrzymać niektóre sytuacje, dostosować się do, do rynku, przez to właśnie, że mają większy dostęp do kapitału. Ci mniejsi wydawcy mogą wy, wyprzedawać swoje media, mogą je po prostu likwidować. No, wiele mediów utrzymuje się właśnie z reklam. Jakby na przykład opłata, nie wiem, za, za, za czasopismo, czy za, czy, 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 czy za jakiś dziennik płacona przy zakupie, to jest oczywiście część tylko, tylko do przychodów redakcji tych wydawnictw. Druga część to właśnie są opłaty z reklam. I, i wiele naprawdę niszowych pism może też zniknąć po prostu z polskiego rynku. <clears throat> Bo jeśli nagle zabraknie im pieniędzy na przykład na, na kolejny etat, no może być może jakiś mniej kluczowy, no to i tak kogoś będą musieli zwolnić, ale jeśli, jeśli to też spowoduje w ogóle mniejsze wpływy, mniejsze obroty, no to, no to mogą się pozwijać. Jakby, oczywiście jest to, jest to też zawsze nieco uproszczeniem, by jeśli mówimy o, o, o tym, że zawsze w stu procentach te podatki przekładają się jeden do jednego na, na przykład na, na konsumentów. No nie do końca tak jest. Tu mogą zadziałać dwa mechanizmy. Albo ktoś właśnie straci przychody, bo na przykład nie będzie chciał tych kwot jakoś specjalnie zwiększyć opłat, nie wiem, czy za reklamy, czy, czy, czy za, za, za kupno jakiegoś tytułu. Albo może być druga opcja, jak zobaczyliśmy też przy, w przypadku niektórych firm, co można tak dostrzec też w porównaniu cen, przy podatku cukrowym, że te ceny wywindowały jeszcze bardziej w górę. No i też to może przynieść negatywne skutki.
Jeszcze jedna ciekawa kwestia, taki aspekt, bo dzisiaj politycy totalnej opozycji atakują i mówią wprost o tym, że, że media nie są w Polsce wolne, że nie są mediami zależnymi, niezależnymi oczywiście. A mało kto pamięta, że na tych taśmach, które mogliśmy, w które mogliśmy się wsłuchiwać przy okazji nagrań zrobionych w restauracji u, u Sowy, panowie Graś z Kulczykiem dyskutowali o tym, jak wywalić naczelnego gazety Fakt, bo krytykuje rząd P O P S L.
No, mamy tutaj jasną sytuację tego, że, że ludzie, którzy, którzy rządzili już w Polsce, którzy mieli wpływ na te media, są siebie warci. No tutaj naprawdę um, hipokryzja, z jaką Platforma Obywatelska czy, czy, czy Lewica um, czasem atakuje też niektóre, niektóre tematy, jest po prostu śmieszna, bo, bo robili dokładnie to samo, co dzisiaj krytykują. Um, nie, można powiedzieć, że już oni się wszyscy zgrali i, i dawno powinni skończyć z polityką.
Jeżeli ten projekt finalnie trafi do Sejmu, będzie procedowany, będziemy mieli oczywiście głosowania, jak zachowa się Konfederacja
No, Konfederacja tego projektu nie poprze.
w całości.
Tutaj ciężko poprzeć projekt, który jest pisany w sposób bardzo skomplikowany. Nie wiadomo, kto będzie za co miał płacić tak naprawdę i nie, nie dotykający też clou problemu.
To jeszcze na koniec informacja w zasadzie no, najnowsza, ale nie, nie sprzed ostatnich kilkunastu minut czy, czy kilku godzin, a nieco, nieco wcześniej. Marta L., liderka strajku kobiet, ma postawione zarzuty, zarzuty dotyczące już Państwu i, i Tobie, Michale, oczywiście przytaczam. Między innymi znieważenia, znieważania, bo to nie było jednokrotne ze strony Marty L., znieważania policjanta, wdzierania się do kościołów, tego nawoływania do wdzierania się do kościołów oraz organizację nielegalnych demonstracji. Prośba o komentarz do tego.
No, to wszystko jest widoczne gołym okiem i nikt raczej nie wątpi, że tego nie wykonała. Więc teraz, teraz kwestia tego, jak ocenią to sądy.
Na to trzeba będzie poczekać, bo sprawa dopiero jest na samym początku swojej ścieżki. W każdym razie ta, ta jedna z liderek oczywiście tego strajku kobiet będzie musiała się tłumaczyć, będzie musiała odpowiedzieć, a za te czyny, które zostały jej postawione, grozi Marcie L. osiem lat pozbawienia wolności. Michał Urbaniak był moim Państwa gościem w komentarzu politycznym. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję.